Siemanko, witam na kanale Nintendo Kolekcjoner i jako że niedawnym czasem byłem w Japonii na wycieczce takiej troszkę dłuższej, trochę kolekcji takiej Nintendowych rzeczy się zebrało. Generalnie tak pokrótce tylko będę pokazywał co, bo jest czasami naprawdę coś tam wartego, że tak powiem, zebrania ze sobą, kupienia. I pierwszy mój zakup taki to był japoński trzy D S, od którego zaczęła się ta przygoda, bo od dawna marzyłem o japońskim trzy D S-ie. I po prostu tam można dostać w relatywnie małych pieniądzach. To zwykły taki ten trzy D S pierwszej generacji, ale no, chciałem po prostu trzy D S-a i jest. Co mamy dalej? Mamy dalej złotą gruszkę. Ona była w klubie Nintendo do zdobycia. Za punkty to był taki dawny program lojalnościowy, chyba począwszy od GameCube'a i Wii właśnie. Możliwe, że nawet troszkę wcześniej, ale na pewno u nas tak było. W Polsce nie był dostępny oficjalnie. I jest złota gruszka. Mam do tej pory tylko złotego Wiilota, który był z Zeldą, ale teraz już kolejna część, że tak powiem, złotego ekwipunku. Tu mamy kolejną część, bez pudełeczka, ale w cenie było naprawdę niewielkiej, sześćset jenów. I to jest tylko nakładka na, wiadomo, Wiilota, ale złota. I kolejna część złotego ekwipunku to jest złoty Pro Controller. Ten u nas był akurat dostępny z GoldenEye, ale tam naprawdę był za jakieś takie nieduże pieniądze, więc też się znalazł i cały taki złoty pak jest już dla mnie dostępny. Następnie mamy tutaj kontroler taki może widzieliśmy nietypowy. To jest kontroler od Hori, czyli solidnej firmy produkującej third party akcesoria. On jest rzeczywiście taki malutki, Hori Mini Pad się nazywa i to jest, można powiedzieć, taki pro controller do Nintendo sześćdziesiąt cztery. Nintendo sześćdziesiąt cztery Original Controller chyba nie ma wielu fanów, jest specyficzny bardzo, a ten na pewno jest dużo, dużo lepszy w odczuciu, powiedzmy, takim współczesnych. Są współczesne też zamienniki, ale to jest kontroler z tamtej dawnej już, powiedzmy, ery. Dobrze. No i teraz mamy jakieś dalsze rzeczy. Final Fantasy pozytywka z kawiarenki Square Enix. Na pamiątkę, bo tą kawiarenkę zamykają z końcem chyba marca tego roku. Więc taka pamiątka. Chociaż te kawia-, pozytywki oczywiście można kupić jak najbardziej cały czas i będzie można po tym zamknięciu też. A tutaj taka ciekawostka, o. Tak wyglądały gry na Game Boy Advance, jeśli chodzi o Japonię.
A tu wyszła taka specjalna seria Art Style i miała takie kwadratowe pudełeczka. To jest też gra na Game Boy Advance Orbital. Takie powiedzmy artystyczne podejście do gier bardziej było. One, one wyszły, nie było ich gier dużo, to chyba z osiem sztuk może, różnych oczywiście. I wszystkie w tych kwadratowych pudełkach były. One później też były na Wii bodajże cyfrowo oraz trzy D S-ie później yy, chyba też tak samo cyfrowo. Mm. Tutaj dwie gry na Switcha, a tylko dwie, bo po prostu bagaż ograniczał, a chciałem też inne rzeczy, yy, że tak powiem, do kolekcji. Pierwsza to Under Defeat, ona wyjdzie też w Europie, yy, tylko z opóźnieniem. Chyba jakiś mały unboxing na shorcie, yy, gdzieś w Japonii nawet zamieściłem tego. I druga gra to jest kultowa strzelanina z Segi Saturn, Radiant Silvergun. Ona jest jak najbardziej cyfrowa, ale myślę, że pudełkowo u nas nie wyjdzie. A tam jak najbardziej była dostępna jako standardowa pozycja. No i dobrze, skoro mamy trzy D S a gdzieś, to może zobaczmy, jakie gry na tego trzy D S a udało mi się, że tak powiem, tam dorwać. Niektóre to są do kolekcji jakby, bo były w małych pieniądzach, a niektóre to są ekskluzywy. I mamy tak Mario Kart siedem. Jak najbardziej gra była u nas. Tu mamy Senran Kagura dwa, która, e, jest bardzo u nas droga. Jedynkę mam fizycznie jak najbardziej palowską wersję. trzy D S ma blokadę regionalną, stąd, yy, po prostu ta konsolka. I tu mamy drugą część Senran Kagura. Tutaj jest taka bijatyka w świecie, jakby coś można powiedzieć, Jakuzy. Znaczy, przepraszam, to nie jest świat Jakuzy, ale taka powiedzmy chodzona, że chociaż bardziej szko-, szkolne to są, że tak powiem, perypetie. Kenki Basho chyba to się nazywa, y, nazwa tej gry. Wyszła też chyba na Vita, z tego co się orientuję. Y, Final Fantasy muzyczny, The Rhythm jak najbardziej wyszedł u nas, ale do takich gier nie bardzo nie trzeba znajomości językowych. Y, tu bardziej taka popierdółka, powiedzmy, y, włączenie logiczne, że tak powiem, kształtów i kolorów. Mm, tania bardzo gra. To był taki bonusik. Atak Tytanów. Smash na trzy D S a. Ponoć ma angielski, chociaż jeszcze nie testowałem. Nie jestem pewien. Tu jest bardzo ciekawy X na trzy D S a. E X Troopers. On wyszedł na trzy D S a oraz P S trzy. E, bardzo ciekawa gra, bo to jest spin-off Lost Planet. Bardzo żałuję, że to nie wyszło u nas, e, w Europie, czy też nawet w Stanach. Tylko zostało X na Japonię. Bardzo ciekawa, dobra pozycja. Tutaj Taiko.
Czyli bębenki klasyczne, które mamy na nowych konsolach i tak dalej. Kokuga, strzelanina na trzy D S a. Po zamknięciu e-shopu niestety u nas była tylko dostępna cyfrowo, jest nieosiągalna, a w Japonii była dostępna jak najbardziej też jako fizyczna gra. Beyond Labyrinth, jedna z takich ciekawszych zapowiedzi na trzy D S a, która kiedyś mnie bardzo interesowała. To jest J R P G, więc nie wiem, czy sobie z tym poradzę, jeśli chodzi o japoński, ale to też jest eks na Japonię, bardzo ciekawy. No i tu mamy trylogię Ace Attorney. W bardzo małych pieniądzach można ją tam kupić. Ta gra ma angielski na pewno. Dobrze, skoro mieliśmy trzy D S a, zobaczmy D S a, bo też trochę pozycji jak najbardziej udało mi się pozbierać. I tutaj mamy Bangai Spirits. Ona była jak najbardziej też u nas wydana. Tam można ją dostać zdecydowanie taniej. W takich grach za bardzo angielskiego nie jest potrzebny, ale tu już myślę, że jest potrzebny japoński i też nie wiem, czy sobie poradzę. Soma Bringer, czyli to jest gra od twórców Xenoblade. Bardzo, bardzo ciekawa pozycja. Z tego, co się orientuję, ma e, angielski patch, tylko by trzeba było o to zadbać. Tutaj mamy Tetrisa D S, chyba nie trzeba nic tłumaczyć. Space Invaders jedynka. Myślę, że tutaj też japoński nie będzie nic przeszkadzał. Jump Ultimate Stars. Bijatyczka dwuwymiarowa z postaciami anime, manga. Myślę, że bez angielskiego się obejdzie. Zelda do kolekcji. Japońską wersję chciałem jedną mieć Zeldy, czyli to jest Spirit Tracks. Meteos, który też tam bardzo tanio można było zdobyć. Dwie gry z serii Taiko, jako ciekawostka. Są takie w nich małe pałeczki, które można używać do wygrywania rytmów w tej oto właśnie muzycznej grze. Chociaż oczywiście można też na D S-ie czy trzy D S-ie używać palców swoich i też jak najbardziej to zdaje egzamin. To po prostu kwestia preferencji, a tutaj to było takim fajnym bonusem. A tu mamy Metroid Pinball. Yy, u nas ta gra jest dosyć droga i ta wersja, yy, była po prostu bundlowana z Rumble Packiem do D S a. Czyli wstrząsy mogą tam być jakieś właśnie wydawane przez konsolkę. Nie wszystkie gry obsługują Rumble Pack, ale jest lista, których nie ma aż tak mało. Więc myślę, że to fajnie było zdobyć, bo bardzo lubię Metroida. A tu taka gra jeszcze, um, Ash. To jest taktyczny J R P G od twórcy Final Fantasy. Niestety on nie wyszedł poza granicę Japonii. To chyba też bardziej taka ciekawostka, bo nie wiem, czy sobie poradzę z japońskim tutaj. Ale bardzo chciałem mieć to też w kolekcji.
I możemy przejść troszkę dalej. Tutaj mamy Arkanoida na D S a. To jest wersja o tyle fajna, że jest dostępna z kontrolerem w postaci tego wiosełka, które obsługuje. Tam niedużo gier to obsługuje, bodajże Arkanoid, dwa Space Invaders i chyba jakieś Puzzle Bobble. I po prostu to akcesorium jest dość rzadkie naprawdę, więc też chciałem to zdobyć i udało się. Tutaj jest coś kolejnego na D S a. Strzelanina, Ketsui. Takie większe pudełko, bo tam jest bodajże jakiś dysk, który pokazuje jakieś takie fajne akcje automatowe i tak dalej, jak grać. Jeden z niewielu na pewno takich szumpów na D S a i myślę, że tutaj się przyda większy ekranik, jak na przykład D S i X L. Dobrze, co mamy dalej? Dalej mamy trzy pozycje na Wii, które są eksami na rynek japoński. To się chyba nazywa Ikeni no Yuni, coś takiego. Miało to wyjść na angielski przetłumaczone, ale nie wyszło ostatecznie i to wtedy miało mieć nazwę Night of the Sacrifice. To jest horror. Fajne rzeczy, bo na przykład wykorzystuje też balance boarda i po prostu jest z tego, co słyszałem, dość dobrą grą, więc ciekawy byłem tego i ma łatkę, która tłumaczy na angielski, więc na pewno to było coś, co przeważyło, że to zakupiłem. Później mamy kolejny ex na Japonię. Takie czarne okładki, jak ten poprzedni horror lub ta, to takie gry były dla starszego odbiorcy, przetłum-, e, tak to było jakby oznaczane przez Nintendo w Japonii. Zengaki no Reginleif. E, też miało mieć wydanie europejskie, angielskie. E, miało być tam tłumaczone jako chyba Dynamic Zen. I to jest taka w świecie wikingów, powiedzmy, że jadka od twórców Earth Defense Force. Ciekawa pozycja i właśnie wydawcą było Nintendo, a jest M-rating ichniejszy. I kolejna pozycja na Wii jeszcze, która też fanowską łatkę dostała. Tak samo jak ten poprzedni jeszcze tytuł, który pokazywałem. To jest J R P G Earthseeker. Ona tą łatkę dostała niedawno, ale jest no naprawdę też ciekawą pozycją. Bardzo żałowałem, że nie wyszła swego czasu właśnie u nas na nasz rynek. Dobrze. Kolejne pozycje to jest troszkę gier z GameCube'a. GameCube ma też blokadę regionalną, więc albo mamy japońskiego GameCube'a, albo przerobionego, albo płytkę Freeloader. I wtedy możemy się bawić. Yy, GameCube'owe płytki są w Japonii takie śmiesznie małe, mają opakowania. I tu zaczynamy najpierw Puyo Puyo Fever.
Myślę, że bez znajomości japońskiego się obejdzie. Winning Eleven sześć, czyli P E S. E, to jest wersja Final Evolution. W Japonii bodajże kilka takich łatek dostawała ta gra. I pamiętam, jak była zapowiedź tej wersji japońskiej, liczyłem, że w Europie, w Stanach dostaniemy wersję P E S-a japońskiego. Niestety nie dostaliśmy. To jest właśnie najbliżej to, jeśli chodzi o GameCube'a, co można by pograć w najlepszą piłkę na nim. Kolejny ex japoński, Kurunin Squash. Taka gra była logiczno-zręcznościowa na Game Boya, dwie części, Game Boy Advance oczywiście mówię. Taki mały kosmita kręci się w takim pojeździe i trzeba pokonać planszę od punktu A do punktu B, co nie jest naprawdę takie łatwe. A tu mamy grafikę już taką zdecydowanie lepszą od Game Boy Advance. Ciekawy bardzo ex. Shikigami no Shiro, Castle of Shikigami, czyli szump japoński Nagacka. Tutaj mamy One Piece, gierkę bijatykę w tym świecie. Za bardzo małe pieniądze czasami można wyrwać te gry. U nas na GameCube są gry dość drogie. Donkey Konga trzy, czyli gra na te przysłowiowe bębenki, bongosy do Gacka. Trzecia część ekskluzywna na Japonię, więc warto było ją mieć w kolekcji. Tutaj kolejna tańsza gra to jest Wario, czyli mikrogry. Super Monkey Ball, jedynka. Kupiłem, bo to był tytuł startowy na GameCube'a, czyli gra ze startu konsoli. Na pewno jest dobrą grą i chciałem ją mieć też w kolekcji. I tutaj mamy Star Soldier od Hudsona. To jest taka, powiedzmy, trochę zapomniana, yy, zapomniana rodzina, że tak powiem, seria szampów yy, dosyć dobrych i w Japonii na, na GameCube właśnie miała też swoją wersję. To byłoby na tyle, jeśli chodzi o GameCube'owe gry. Tutaj jeszcze mamy takie rzeczy, jak na przykład o, Ni no Kuni, wersja na D S a. Była wersja playowa i na D S a tu jest takie duże pudło, bo to nie jest, powiedzmy, kolekcjonerka, chociaż tak jak wygląda. Ona dostała po prostu tutaj tą książkę magiczną, gdzie są wszystkie znaki. To jest J R P G, więc też nie wiem, jak mi się uda, ale była bardzo tanio dostępna i naprawdę przy takim wydaniu myślę, że warto było wziąć nawet jako sam gadżet. Zobaczymy, jak mi się uda, że tak powiem, to ogarnąć. Ok. Później udało mi się w, w małych względnie pieniądzach kupić e, D S I L L, czyli trzy D, a czyli D S I dużego tego X L-a u nas. Bardzo dobry stan. Myślę, że w niektórych gierkach na tym dużym ekranie e, będzie łatwiej ogarniać coś, jak na przykład Ketsui, które tam zdobyłem. I zostały gry na Nintendo sześćdziesiąt cztery na przykład.
Dobrze, może zaczniemy od takiej ciekawostki. Jeżdżenie pociągiem. Bo była ta gra na automatach. I tu jest taki kontroler specjalnie do tej gry. I ten kontroler udało mi się zdobyć. Też naprawdę yy, w małych pieniądzach, więc dlatego zaryzykowałem, bo nie wiem, czy ogarnę tą grę. <laughs> Zobaczymy, ale jestem ciekawy. Tu kolejna tańsza gra Multi Racing. Całkiem udane wyścigi. Pamiętam, że grałem kiedyś swego czasu w palowej wersji. Bardzo ładne pudełko było, więc dlatego się zdecydowałem w dobrym stanie. Tu jest taka gra Aero Gauge. To jest futurystyczne wyścigi, ma fajny art style. Ona teoretycznie nie zbiera dobrej prasy, ale ma też swoich fanów. Chciałem się przekonać, bo w tą grę po prostu nie grałem. Nie jest tak popularna, trochę zapomniana pozycja. Ekskluzyw na Nintendo sześćdziesiąt cztery, ale wyszła też w Stanach i w Europie chyba też. Tylko myślę, że taka niszowa pozycja i nie jest dość popularna. To bardzo fajna okładka, jak dla mnie, a to jest Perfect Dark na Nintendo sześćdziesiąt cztery. Pozycja przeze mnie znana bardzo i lubiana od Rare Kurtowego, ale ze względu na okładkę kupiłem tutaj. Zdecydowanie inna niż Europa czy Stany. Shiren the Wanderer, jeden z nielicznych J R P G na Nintendo sześćdziesiąt cztery. Tamten gatunek nie był mocno reprezentowany. A tutaj mamy Star Soldier znowuż od Hudsona. Kolejna część serii wcześniejsza. Tych gier bardzo mało jest na Nintendo sześćdziesiąt cztery. Bodajże są trzy sztuki. I to jest pierwsza z tych szampów. Drugi to jest Dazemon trzy D, czyli to jest taki edytor yy, strzelanek, powiedzmy, ale są tu też dostępne dwie gry i to jest kolejny z tych szampów, druga pozycja. I trzecia pozycja, czyli Bangai-O. To jest trzecia pozycja z tych szampów i to jest już droga pozycja dosyć, yy, ale wyszło jej względnie mało. Później dostaliśmy jej taką trochę zmienioną wersję na Dreamcasta. Ja pamiętam z Neo Plus chyba takie małe wspomnienie o tej grze, że ona kiedyś dostawała strasznie wysokie tam oceny i była na szczytach tych przebojów i po takiej grafice kiedyś się dziwiłem, <laughs> teraz już się tak nie dziwię. I tej gry chyba produkowano tylko yy, dziesięć tysięcy egzemplarzy, dlatego jest dość poszukiwana przez kolekcjonerów i no na pewno chciałem ją zdobyć. To jest trzeci szamp na N sześćdziesiąt cztery, który jest po prostu na tą konsolę dostępny i udało mi się zdobyć je wszystkie podczas wyjazdu. I tak zupełnie bonusowo na sam koniec, bo to jest coś, e, czego nie potrafię odpalić, bo nie mam tej konsoli, po prostu będę na nią polował, a tam e, gry na Virtual Boya, bo o tym mówię, udało się zdobyć e, w niskich cenach. I mamy Vertical Force, czyli taką strzelankę też od Hudson. Można powiedzieć, że to ma z, właśnie z tym Star Soldier coś wspólnego, ten sam deweloper. Później mamy Tetrisa.
Po prostu Tetris z jakimś efektem trzy D. I yy, jeszcze jedną taką strzelankę, tylko to jest już będzie yy, strzelanina z takiej perspektywy, coś jak Star Fox. Też udało się dostać yy, naprawdę w bardzo niskich pieniądzach, bo to jest ledwie tysiąc jenów, więc, yy, a jak widzimy, stan tutaj jest naprawdę super. No i to by było na tyle. Myślę, że ciekawie można tam rzeczy wyrwać, czasami taniej, czasami drożej, bo zależy co, ale dużo, dużo fajnego i teraz po prostu, skoro mam grę na Virtual Boya, potrzebny mi jakiś Virtual Boy. Pozdrawiam!